No witam, witam, z tej strony Chris z kanału Weekendowy Kierowca i już śpieszę do Was z nowym materiałem, tym razem z gry WRC w DAD Racing League.
Starts 200, 1 left, good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Będziemy śledzić zmagania nie tylko moje, ale też pozostałych kierowców.
200.
Ja zakończyłem niestety ten rajd na piątym OS-ie.
Turn left, tightens.
Pierwszy rajd drugiego sezonu, rajd Europy Centralnej.
And 5 right, 30. 3 right over crest, don't cut, 40, 6 left, 100.
Niestety po czterech OS-ach miałem dosyć mocno rozbite auto, co powodowało bardzo wielkie trudności na trasie, przyczepność dosyć mocna.
Slight left, slowing, long crest, and 3 right, don't cut, and 3 left, tightens, 70, crest, 1 right
Ja akurat nie jestem zwolennikiem tego typu przejazdów na nawierzchni asfaltowej, no ale niestety musiałem zakończyć swoją przygodę z tym rajdem już na piątym OS-ie.
slowing, 3 right, long, tightens, don't cut, 120.
Natomiast, żeby umilić Wam tego streama, będziemy mieć krótką rozmowę z twórcą klubu, z Markiem, który jest opiekunem, a w zasadzie administratorem, pomysłodawcą i pozwala nam tutaj w fajnych warunkach ścigać się właśnie w grze WRC 23 w DAD Racing League.
2 left, half long, tightens, 150. Late 5 right, short over crest, into 4 left, tightens, 70, 5 right over crest, opens, very long, 80.
Link do Discorda oraz link do YouTube'a ligowego DAD Racing League znajdziecie w opisie tego materiału, a ja za chwilę już kończę swój wywód i zapraszam Was do rozmowy i do śledzenia mojego kanału.
Late, 6 left over crest, 120. Slight right short, 150. Long crest, 80. Caution, small jump, 70, crest, 50, short, 5 right, 5 left over crest, 70.
Jeżeli podobało Wam się to, co tutaj tworzę, zostawcie lajka, zostawcie suba, a ja już się uciszam i za momencik zobaczymy, jak kończę swój rajd i zapraszam Was do rozmowy z Markiem.
Crest, 50. 6 right, extra long. Into crest, 170.
Witam serdecznie mojego pierwszego gościa, Marek, znany kierowca naszej ligi, ale też założyciel w lidze DAD, Splitu i klubu WRC. Witam cię serdecznie, Marku.
Cześć Chris, cześć wszystkim.
Marku, kilka pytań oczywiście do ciebie. Powiedz mi, jak to się stało, że powstał pomysł założenia klubu WRC w lidze DAD?
No, początki, że tak powiem, sięgają od tego, że z niektórymi kierowcami naszej ligi jeździliśmy w poprzednią edycję gry EA, znaczy Codemaster Dirt 2. No i później na horyzoncie pojawiła się nowa wersja, nowa odsłona tej gry po, nie wiem, 6-7 latach. EA Sports po przejęciu Codemasters postanowiło zakupić licencję WRC i stworzyć tą grę. No więc jeśli coś nowego wychodzi, nowa gra, zawsze jest hope na taką grę. No i wiadomo, że kilka osób się znalazło, które wstępnie zadeklarowało, że chętnie by kupiło. Tym bardziej, że gra sama w sobie nie była droga, bo w dniu premiery tam około 200 zł kosztowało. Dzisiaj, z tego co wiem, jest nawet tańsza. Wersja płytowa w ogóle jest dużo tańsza, gdzieś koło stówki można wykupić na popularnych portalach. No więc postanowiliśmy założyć. W pierwszym wyścigu, w pierwszym rajdzie startowało bodajże około 10-12 kierowców, później z rajdu na rajd nam coraz więcej przybywało. No i tak dotarliśmy Zakończyliśmy kilka tygodni temu pierwszą edycję, w których chyba sklasyfikowanych było około 20 kierowców w sumie, więc no, jakiś to tam pomału sukces i popularność zyskała w naszej lidze DAD Racing League.
Dokładnie, ja pamiętam swoje początki, to było no tak naprawdę kilkanaście, może i kilkadziesiąt lat temu Colina zarzynałem na padzie. Ale powiedz mi, Marek, jak to wyglądało u ciebie? Czy podoba ci się ta gra, czy to jest arkadówka, jak niektórzy twierdzą, czy ma to jakiś związek z symulatorem?
No ja generalnie zawsze też mnie ciągnęło do rajdówek, jeszcze na PC-cie, jak miałem tam pierwszą kierownicę w latach powiedzmy 2005, chyba 2006, Momo Racing, może ktoś pamięta, Logitecha, to już wtedy na początku w Colina jeszcze grałem, później Richard Burns Rally z modami, może nie tak, nigdy nie w jakichś tam ligach nie jeździłem, ale generalnie, znaczy to są też czasy, kiedy bardziej się offline'owo grało niż online'owo. No tutaj, bo podobnie jak zobaczyłem tą grę, no to już w Dirta dużo, dużo jeździłem, może nie jakoś tak maniacko jak teraz, może też teraz maniacko nie jeżdżę, bardziej to generalnie i widzę w ogóle, że większość kierowców z ligi Formuły 1 traktuje te WRC jako odskocznie, bo to jest jednak taki flow, latać sobie po zakrętach bokiem, nie trzeba się jakoś stresować, nie ma takiej presji jak w Formule 1, że jednak kogoś masz na zderzaku przysłowiowym, więc no, fan jest z tego, widzę, że chłopaki się cieszą, jest też tam jakaś mikrorywalizacja między poszczególnymi kierowcami na różnych poziomach, więc no też zachęcam do tego, nie? Bo to jest jednak fajna zabawa. Przede wszystkim jest fajne to, że tak naprawdę nie trzeba organizować jakoś specjalnie czasu, wygospodarować całego wieczoru na przejechanie rajdu, można sobie ten rajd rozciągnąć przez cały tydzień, jeżdżąc sobie po tam 2-3 OS-y dziennie i no myślę, że to jest największa przewaga względem lig takich stałych online'owych, gdzie się trzeba spotkać o wyznaczonej godzinie w 20 osób i przejechać.
No dokładnie, no za nami już taki można powiedzieć wstępny rajd, było kilkanaście stage do przejechania. Dwa słowa, Marek, na temat tego wstępnego eventu?
No tak, pierwszy odcinek, raczej kilka tygodni, nie, tydzień temu rozpoczęliśmy drugą edycję naszej ligi DAD WRC. W kalendarzu tej edycji będzie 10 rajdów. Zaczęliśmy od rajdu Europy Centralnej, to jest rajd, który został dodany do gry EA Sports kilka miesięcy po premierze, więc dla niektórych był to na pewno sporą nowością był ten rajd. Nie jest to rajd prosty, bo jest to rajd całkowicie asfaltowy, grip jest bardzo wysoki w porównaniu do tych wszystkich szutrów, które nas przyzwyczaiła ta gra. No, Na starcie stanęło bodajże 16 kierowców, dojechało do metu 9, wygrał no, chyba faworyzowany w tym sezonie na pewno Jakub Reilly, który zdecydowanie objechał, że tak powiem, wszystkich, bo nad drugim Piotrem Padokiem, który był ubiegłą edycję wygrał ponad 3 minuty przewagi, więc no tyle mogę powiedzieć, więc no, będzie ciekawie, mam nadzieję, przynajmniej na miejscach 2, 10 pozostałych rajdów, bo na tą chwilę Jakub jest jednak poza zasięgiem.
Dokładnie, rajd Europy Centralnej za nami. Mi się udało tylko 4 stage przejechać i miałem terminal damage, co będziemy mogli zobaczyć na materiale, ale przed nami rajd Portugalii, 4 marzec start, 10 marzec to jest deadline. Dalej mamy rajd Iberii, później mamy rajd Mediterraneo, później mamy rajd Pacyfiku, rajd Szwecji, dosyć ciekawy, mnie akurat bardzo pasują takie warunki.
Tak, to jest rajd francuski, tak, rajd we Francji. Mhm.
Rajd Meksyku, rajd Estonii, rajd Chorwacji, rajd Grecji i w porównaniu do tego pierwszego rajdu oczywiście zmieniły nam się samochody. Wcześniej w tym takim, można powiedzieć, przedwstępnym, takim testowym wyścigu, ale oczywiście z nagrodami, ze zwycięzcami, mieliśmy do czynienia z wyborem samochodów Rally 2. Teraz jedziemy tymi podstawowymi samochodami i Marek, czy coś jeszcze się zmieniło, o czym nie wspomniałem?
Nie, generalnie nic się nie zmieniło. Troszkę zmieniliśmy też organizację samego rajdu. Teraz troszkę żeśmy, że tak powiem, staraliśmy się uatrakcyjnić każdy rajd, dodając kilka OS-ów więcej, ale też rajd składa się z większej ilości OS-ów, ale za to krótszych, powiedzmy 7, 8, maksymalnie 10-kilometrowych, więc jest ciaśniej w klasyfikacji. Każdy może sobie też zapoznawczo przejechać każdy OS przed oficjalnym przejazdem tej trasy. No więc myślimy, że im dłużej ta edycja będzie trwała, tym bardziej się to nowym kierowcom spodoba i rywalizacja będzie jeszcze większa. Takie są, że tak powiem, zmiany względem poprzedniej edycji.
Dobra, Marek, to może na sam koniec już, co mógłbyś powiedzieć nowym kierowcom, którzy być może będą nas oglądali, w jaki sposób chciałbyś ich zachęcić do udziału w WRC DAD Racing?
No przede wszystkim pierw muszą spróbować przejechać jakiś, jak w ogóle im się podoba gra, jak się spodoba, to później zapraszamy do ligi. No nie najważniejsze są wyniki, ważne, żeby dojechać do mety. Poziom naszej ligi jest tak, że tak powiem, zróżnicowany, że każdy znajdzie tutaj osobę, z którą może rywalizować, z którym może sobie wprowadzić jakiś rivality. No ja też na przykład walczę gdzieś tam w środkowej stawce, to sobie wybieram Stoka, Rico Zwara do walki, mój brat Mariusz Elliot na przykład walczy tam już troszkę wyżej, ty Chris też tam z kimś, więc no generalnie każdy tutaj podchodzi do każdego rajdu, będę walczył z tym, no i jedziemy na sekundy, no powiem, urywamy jeden drugiemu i no i zobaczymy, no i czasami różnie to bywa. Ważne, żeby dojechać, bawić się przy tym.
Jasne, no dobra, Marek, dzięki Ci serdecznie za wywiad. Ten materiał pojawi się już dzisiaj na moim kanale, także trzymam kciuki i będziemy relacjonować zmagania w WRC DAD Racing League.
Ja także dzięki, Chris, za zainteresowanie tym tematem. Myślę, że to dobra robota, co robisz i pewnie też wielu kierowców zachęci do jazdy w naszej lidze. Dzięki wielkie, pozdrawiam, dobrego dnia.
Tak jest, to był krótki wywiad z Markiem, a w tle przejazd jego brata Eliota. Mamy tutaj krótkie podsumowanie rajdu Europy Centralnej. Jakub Rejli na miejscu pierwszym, 25 punktów. Później mamy Piotr Padok, Eliot Rafson, Rico Zwar, Marek o Baku, Crosby i Devolo. Także to wygląda mniej więcej w ten sposób. Poniżej jeszcze wygrane odcinki specjalne, tak jak widzicie, tabelka jest dosyć rozbudowana, a mi nic nie pozostaje innego, jak zaprosić Was już na kolejny materiał z rajdu Portugalii. Muszę jeszcze tylko się tam stawić, przejechać. Jeżeli podobał Wam się materiał i chcecie więcej tego typu materiałów, zostawcie łapkę, zostawcie suba i widzimy się już niedługo.